Czy ta bramka jakąkolwiek radość w twoim sercu zostawiła?
E, no wiadomo, wynik jest fatalny. Przegrywamy wysoko mecz, ale ta bramka była dla mnie bardzo ważna i potrzebowałem jej bardzo. Także no mnie osobiście troszkę gdzieś tam cieszy, pomimo tego słabego wyniku.
No właśnie wynik. Chyba wszyscy schodziliśmy z dzisiaj ze stadionu z takim przeczuciem, że absolutnie niesprawiedliwy.
No nie, według mnie bardzo dobrze graliśmy, to był jeden z naszych lepszych meczy w tym sezonie i naprawdę szkoda, szkoda, bo jakbyśmy strzelili szybko bramkę, to na pewno by się to inaczej po, potoczyło, a mieliśmy ku temu okazję.
Ktoś powiedział, my graliśmy w piłkę, a Legia strzelała bramki.
No tak, dokładnie, zagraliśmy super mecz, nie baliśmy się grać, graliśmy do przodu, tak jak sobie założyliśmy przed meczem, dlatego szacun tutaj dla całej drużyny.
Powiedz mi, co teraz będzie się działo w naszej szatni i w meczu z Zagłębiem Lubin. Czy jak szybko podnieść się z takiej porażki?
No trzeba się szybko podnieść, no jest następny mecz, trzeba szybko zdobyć trzy punkty. Punkty są nam bardzo potrzebne, jak każdy wie. Wyciągniemy wnioski na pewno zaraz na jakiejś odprawie, pewnie po, po dwóch dniach, także no nic, głowa do góry i na Zagłębie jedziemy z wiarą w trzy punkty.